Na dzisiejszym odcinku będę się mierzył z widzami 1 vs 1. Osoba, która ze mną wygra pojedynek, będzie mogła sobie wybrać jakiegokolwiek skina sklepu Fortnite. <clears throat> Wuju Haju będzie dobry i widz będzie mógł sobie wybrać jakiegokolwiek skinka będzie chciał. Jeżeli ty byś chciał wystąpić w kolejnym odcinku, to zostaw łapeczkę w górę, suba na kanale, dzwoneczek i napisz w komentarzyku swój nick z Fortnite'a i o której godzinie mają być filmy wrzucane na kanał. Przypominam jeszcze, że mam do rozdania 3 kilofy 0 delay. Wystarczy tylko, że zostawisz łapkę w górę, suba na kanale, dzwoneczek i napiszesz w komentarzyku chciałbym wygrać kilof. I ogólnie przepraszam, że taki odcinek zamulony, ale jestem chory. Jestem chory, mam katar, boli mnie głowa i w ogóle jest lipa fest, także serduszko dla Haja, proszę. Siema, panie Adasiu, gramy 1 versus 1, realistyki, czy jesteś gotowy? Standardowo, panie Adamie, gramy do 5, jeżeli pan Adam ze mną wygra, zgarnia, proszę państwa, skina do Fortnite, wygra lepszy. Ja jestem chory, także <laughs> może być ciężko, ale dobra, będę się pocił, będę się pocił. Jak oceniasz swoje możliwości na winka w skali od 1 do 10? 6 na 10, że wygrasz, tak? Dobra, dostał 70 ten. Dobra, schodzimy mu do boksa, walimy mu bombę. 1-0 dla wuja Haja. Dostał bombę, mamy go tutaj. Schodzimy, walimy bombę. Dobra, i let's go, mamy to. 2-0. O nie, najgorsza mapka. Dobra, mamy go. Piękna bomba, ale on też mi dał. Uuu. Ale głupie to było z mojej strony. Dostał stówkę. Ja, już byłeś mój. Dobra, boks. Wow! Ale farcik. No, on jest mega ładny. Można tyle fajnych zrobić tych połączeń. A co się stało? Czemu się nie ruszałeś? Ajajaj. Dobra, 4-1, 4-1. Tutaj Haju nie daje tutaj pograć.
Także, panie Adasiu, dziękuję panie Adamie tutaj za giereczkę. One versus one, one versus one. No, tym razem się nie udało wygrać. Może następnym razem. Dobra, mamy 1-0. Powiem ci, stary, że to było na mega farcie, nie? Robimy taką serię, że gramy one versus one z widzami i no po prostu, nie? One versus one z widzami. I jak widz wygra, piękny boks. A! Ej, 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 gościu. Skillofa Haja, ta? Skillowka? Haju tutaj ten tego, a ty go skillowka, kurczę.
O kur...
Spadłeś?
Prawie.
Dobra. Dostał, fajnie, fajnie dostał.
Chyba ten jest.
Albo ja. Ajajajaj, 2-1, 2-1, no nie ma tragedii. O chłopie, ty miałeś 6 HP.
Się stresuję.
Dobra, mamy go. No. Ej, stary, to było mega kozak, nie?
Kurczę,
Wow, ale to było... Ej, stary, mega dobrze ogarniasz. Ja gram naprawdę jak taka totalna łajza, a jednak mi się udaje cię tam skropnąć, nie?
jest.
Oh my god, teraz kto wygra, ten wygra, stary. Dobra, let's go! Ej, stary, to była moja najtrudniejsza walka, stary. Ja też kampiłem tutaj, kampiłem, no nie mogę tego ukryć, ale stary, to była moja najtrudniejsza walka, stary. Zniszczyłeś mnie, chłopie, psychicznie, nie? W tej grze. 1-0.
Let's go! Ah. Za bardzo mało tam dostałeś, powinieneś wcześniej paść, ale według mnie za dużo tak jakby overbuildujesz, a za mało próbujesz walczyć. Ale to tylko moje zdanie, ja tam nie potrafię grać. No, chłopie, mam... No właśnie, o tym chciałem powiedzieć, że mam 5 KP. Wow, ale dostaję bombę, także dzięki Ananasik za giereczkę. Wszystko mnie dopadło. Mówiłem, że dzień dziecka się skończył, panie Aluś. Nie no, jakbym wygrał z tobą, a raczej nie wygram, to bym się źle z tym czuł. Dobra, mamy go. Dobra, let's go! Dobra, dostał. Dostał stóweczkę. Wjazd do boksa. I let's go! Co go kąsa? Ja cię kręcę, let's go! Jestem królem świata. 5-1, Aluś.
Brawa.
Dziękuję, dziękuję. Ej, stary, myślałem, że mnie pokonasz do zera. Ja już mówię, dobra, to już koniec gry, nie? Do zera. Ale jednak udało się wygrać. Także Alusiu, bardzo dziękuję za giereczkę. Bardzo cię pozdrawiam. No i trzymaj się. Jutro odcinek.
Ej, jest odcinek? Jest odcinek? No to pozdro, odcinek jest największym botem.
No jutro.
No.